Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Nie ma jeszcze oficjalnego potwierdzenia, czy weekendowa kolejka spotkań na boiskach czwartej Ligi Wielkopolskiej zostanie rozegrana. Piłkarzy z Kępna czeka ciężka przeprawa w wyjazdowym starciu z Krobianką Krobia. Po dwóch wiosennych porażkach z Kotwicą Kórnik i Winogradami Poznań w szeregach biało-niebieskich duża mobilizacja, bo na kolejne potknięcia kępnianie nie mogą już sobie pozwolić. Remigiusz Chojka, który jesienią w wygranym przez Polonię meczu dwa do zera z tym rywalem strzelił jedną z bramek, podkreśla, że w zespole jest duży niedosyt po fatalnym początku.
W spotkaniu z Kórnikiem byliśmy na pewno lepsi. Niestety nie, nie, nie wywieźliśmy ani jednego punktu. W ostatnim meczu z Winogradami trochę słabiej to wyglądało, no ale jakieś punkty powinniśmy zdobyć w tych dwóch meczach.
Teraz Krobianka Krobia, wyjazdowe spotkanie, też będzie ciężko, no ale musicie się przełamać, tak?
No bardzo byśmy chcieli, ale na pewno nie będzie to łatwe spotkanie. Ale przygotowujemy się do tego meczu jak najlepiej i mam nadzieję, że wywieziemy, wywieziemy stamtąd trzy punkty.
Rozmawialiście w szatni długo na temat tego, co nie zazębiło, dlaczego nie jest tak jak jesienią?
Tak, rozmawialiśmy na pewno. Sami nie wiemy, dlaczego tak się dzieje. No, jak już mówiłem, z Kórnikiem wyglądało to nieźle. No, w tym ostatnim meczu wyglądało to słabiej, no ale mam nadzieję, że poprawimy swoją grę i będzie już dobrze.
Krobianka rozpoczęła wiosnę od porażki w Wilczynie zero do dwóch, jednak w sobotę na własnym obiekcie ograła Olimpię Koło dwa do jednego. Początek sobotniego spotkania zaplanowano na piętnastą.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.